Siemanko, z tej strony Adam i witam was na kanale Zakręceni w Lewo. Dzisiaj nadszedł czas na kolejny odcinek z serii naszej kariery z motocrossu. Tak więc zaczynamy! A dzisiejsze zmagania zaczniemy sobie na torze Arlington Stadium, tak więc zapinamy pasy i, i śmigamy, tak? Ostatnio w sumie no nie najgorzej, znaczy nie najgorzej, no słabo nam poszło, robiłem mm, z synem zmiany co, co wyścig. Nie co wyścig, tylko co bieg tak naprawdę, także dzisiaj na spokojnie sobie mm, sam pogram. Adi już śpi.
Welcome to one of the most spectacular venues in the world, A T and T Stadium in Arlington, Texas.
Tak więc zaczynamy. No, trzeba odrobić jakieś punkty, co nie?
The riders are lined up.
Już wszystko gotowe. Aj, no te starty to tutaj są tragiczne. No dobra, patrzymy, jak tutaj teraz to wszystko wygląda. Ale mnie teraz przyblokowali. Wow, co tu się dzieje? No dalej jechać, ale zator się zrobił. Aj, no niedobrze. Muszę tutaj jakoś spokojnie. Dobrze jest, na razie nie jest źle. Muszę uważać, żeby tutaj właśnie nie zrobić jakiegoś bączka niepotrzebnego. Takiego jak teraz. Dobra, który jestem? Na razie czternasty. Aj, za mocno troszeczkę przesadziłem. Dobra, skok. Dobrze jest. Tu muszę trochę zwolnić, żeby mi na głowę nie wskoczyli. Dobrze. Dobra, i walczymy. Na, najgorszy jest zawsze początek, moi kochani, bo powiem wam, że jak stawka się już trochę rozciąga, no to jest zdecydowanie łatwiej, ale na początek nie jest najgorzej. Dobra, które miejsce? Daj, mogłem niepotrzebnie patrzeć teraz, przez co straciłem. Dobra, po heblach i już wchodzimy. Dobra, pierwsze okrążenie, ale tutaj teraz się zrobiło ciasno. Dobra, na razie na dwunastym miejscu. No nie najgorzej, mogłoby być troszeczkę lepiej. A i teraz niepotrzebnie, aż zęby zagryzłem. Za szeroko. Dobra, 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 gaz, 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 gaz. Tutaj nie można odpuszczać choćby na chwilę. Dobra, skok piękny. Teraz skok, teraz się zbliżyłem. Będzie szansa na atak na paru. Dokładnie to, co i przykrycie. Wspaniały atak. Ale znowuż tutaj, kurczę, no nie chcę przesadzić z tym gazem, bo później to właśnie się źle kończy. Teraz właśnie się obawiam. No nie, to nie są dobre skoki, moi kochani. A i no właśnie prawie przeleciałem przez kierownicę, ale nie jest źle, nie jest źle. Siódmy, szósty. Tak więc teraz szybka kontra i idziemy. Dobra, które miejsce na razie? Siódme. Teraz się zagapiłem właśnie, żeby spojrzeć na które miejsce, ale pięknie się tam napędziłem po szerokiej. I tutaj teraz, ach, wyskoczyć, byle nie na... Dobrze, dobrze jest.
Pięknie teraz od krawężnika atak zaliczyłem i teraz jeszcze raz. A i nie za mocno, żeby mnie nie wyrzuciło. Dobrze jest. Parę mult. Przyhamujemy za mocno. Ach, niedobrze. Dobra, piąte miejsce jak na razie, nie jest źle. Atak na czwartą pozycję już udany. Dobra, czwarte miejsce. Teraz walczymy o pudło. Już widzimy ich tutaj przy kredzie. To co lubimy, tak jest. Jesteśmy drugi, drudzy. Teraz najgorsze te hopki tutaj, żeby właśnie jak najdalej skakać. A i no i błąd, to to czego się obawiałem. Kurczę, i zaraz spadamy na siódme miejsce. Aj, no niedobrze, jeszcze mi się tutaj deszcz rozpadał, ale teraz błędy. Oj, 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 no nie no, tak to nie możemy jechać. Ach, kurczę, było ładnie, no i teraz gonimy. Dobra, jeszcze mam dwa okrążenia to go, czyli dwa do końca. Dobrze jest, już gonimy. Zakręceni w lewo, no dostaliśmy kary, także na dwunastym miejscu teraz, czy na którym? Nie, to ogólna klasyfikacja była. Teraz ładnie starałem się, troszeczkę za dużo prędkości straciłem. Dobra, teraz przy kredzie to co lubimy, no może nie do końca tak jak to powinno wyglądać. I teraz mocniej, mocniej skontruj go, ale tutaj walczymy. Dobra, na razie szóste miejsce, teraz już piąty, teraz się rozwalili. Jest dobrze, gonimy. Teraz tutaj przy kredzie właśnie ścinaj, ścinaj, ścinaj. Aj, no nie, nie na te... Dobra, aż za nie mówiłem, na razie czwarte miejsce, już trzecie. Tutaj nie przelecieć przez kierownicę, tak jak to miało właśnie miejsce ostatnio. Dobrze, jest piękny, daleki skok. Tutaj za mocno, aż, aż wyhamowałem do zera. No nie można tutaj hamować do zera. To się źle kończy. Na razie trzecie miejsce, nie jest źle. Gonimy dalej, tu jeszcze się nie poddajemy. Wyskok przed metą, niestety, kurczę, no nie udało się. Przepraszam za deszcz, zdarza się, ale trzecie miejsce nie jest najgorzej, musicie przyznać. Pierwszy raz jechałem na tym torze.
It was a hard-fought race, but the two fifty made up done.
Ach, Justin Hill, Aaron e, Pisinger, także my na trzecim miejscu nie najgorzej.
Let's take a look at the final results and see where the finish.
Ten jeden błąd, jakbym się nie przewrócił, to kto wie, jakby się to skończyło.
Those three rode the wheels off their machine.
No ale mamy, mamy.
We have a tremendous
No, w ogólnej klasyfikacji na dziewiątym miejscu, tak więc nie było najgorzej. Mogło być lepiej.
Tak więc yy, widzimy się za chwilę na kolejnym obiekcie. Tak więc, moi kochani, na następne zawody przenosimy się do Seattle. Ostatnio trzecie miejsce, nie było źle. Mm, no nie znam tych torów, jak wiecie, no kurczę, po prostu bawię się, fajnie mi się w to gra. Mm, tak więc, no zobaczymy, co nam się uda. W dziewiąte chyba miejsce w ogólnej klasyfikacji. Nie jest źle, mogłoby być lepiej. A zobaczymy, jak na koniec sezonu to wszystko się zakończy.
Hi, everybody. I'm Ralph Sheheen.
Tak, hi everybody, także <clears throat> śmigamy.
Monster Energy Supercross and F I M World Championship from the beautiful Pacific Northwest.
<clears throat> Już wyjeżdżamy, już wszystko gotowe. Czerwony kask, przywitanie z publicznością, Adi zakręcony, pięć dziewięć trzy. Podjazd i zaczynamy. dwudziesta druga pozycja przed startem, także no spokojnie, no zobaczymy.
Get ready.
Wszystko gotowe.
The gate is about to drop.
Aj, no start znowuż spóźniony, ale już nie tak najgorszy. Co tutaj się dzieje? No to jest to właśnie, że najgorzej to na początku jest, bo trzeba się przebijać, bo trzeba się przebijać, bo trzeba walczyć, jak ja to zawsze nieraz podkreślam. Teraz za bardzo chciałem, ale spokojnie, nie ma co się pchać w ten środek toru, bo tutaj właśnie środek toru jest zawsze najbardziej em, no oblegany, tak? Dobrze, ale nie jest źle. Zaczęliśmy naprawdę całkiem dobrze mm, te dzisiejsze zawody. Już jesteśmy w tej chwili na szóstej pozycji, za szeroko i zatrzymałem się, co bardzo utrudnia wtedy e, rozbujanie się. Ale jest dobrze, jest dobrze. Walczymy na razie na szóstym miejscu. Za mocno teraz uderzę w baloty. Szybko wycofujemy. I już śmigamy, no ale straciłem, straciłem. Oj, teraz jeszcze, zanim wjadę na tor. No nie, no tak nie mogę jeździć. Tak nie mogę jeździć, moi kochani. Dobra, może się muszę bardziej skupić na tym, jak jadę, a nie na tym, co mówię. Pół żartem oczywiście. No dobra, no spadliśmy i to dość poważnie, ale walczymy dalej. To jeszcze, to jest tak naprawdę początek zabawy. No nie uderzyć, ale gleba. <laughs> Ajajajajaj, co tutaj się wydarzyło? No gleba niesamowita, tutaj muszę uważać właśnie, żeby... Aj, no kurczę, nosi mnie, nosi mnie za bardzo po tym torze. I jeszcze tutaj walczę i to daleko, daleko z tyłu, bo walczę o ostatnią, e, przedostatnią pozycję tak naprawdę. Teraz znowuż muszę mozolnie odrabiać dystans.
A i teraz kurczę, no powiem szczerze, sfaulowałem go tam, no ale dobra, no śmigamy, muszę się skupić na tym, żeby jak najlepiej tutaj właśnie tak wchodzić w łuki. I tutaj właśnie, no tu gdzie ostatnio tak przywaliłem mocno, no teraz troszeczkę lepiej, tam złapałem przyczepność. Ale to nie są dobre skoki, to nie są dobre skoki. Dobra, no spróbujemy, próbujemy, ciężki ten tor, ciężki. Powiem szczerze, dużo, dużo hopków, non stop tutaj skaczemy. Dobra, zbliżam się, widzę. Teraz może przyatakować, no muszę uważać, bo już by znowu bym przeleciał przez kierownicę. Ciężko tu się wyprzedza, no i właśnie, gdzie ja jadę? Tego nawet nie patrzę, na którym miejscu w tej chwili jestem, bo jest po prostu bardzo ciężko. No właśnie, teraz mnie wybił z rytmu, spróbuję wskoczyć szybko na tor. Coś tu się udaje. No i walczymy na razie na szesnastej pozycji, ale powiem szczerze, ciężki ten to. Aj, teraz to nie pozwolił mi się złożyć przed jego kołem, no kurczę. Nastawiali tych hopków, co nie? Ach. No i znowu gdzieś tutaj przy bandach, no co ja robię? Aj, no ten nie, ten, ten wyścig to nie będzie lep-, najlepiej wspominany. Jak ja tu dojadę w ogóle na jakiejś pozycji takiej, chociaż w pierwszej dyszce to by było coś, ale na razie jestem osiemnasty, no i nie zapowiada się, żebym kogoś dogonił, bo teraz daleko, dużo, dużą stratę mam. No gonię niby. No jedziemy, jedziemy, no. No jeszcze spróbuję tutaj chwilę powalczyć. Tu właśnie muszę uważać na te... No ładnie, teraz się zbliżyłem do sporej grupy zawodników. Teraz parę takich mniejszych hopek i zakrętos. A i no chciałem kurczę puścić. No teraz mi zahaczył w tylne koło. No niedobrze. <laughs> Na kasku czyimś tam przejechałem i jeszcze świeca przez to. Aj, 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 aj. Spadłem na osiemnastą pozycję jeszcze przez to, że patrzę, to kurczę wylatuje z toru. No nie. Zapeszyłem troszeczkę, mówiąc, że dobrze zaczęliśmy.
No mam tutaj niezłą grupkę, no może chociaż... O, ale mnie teraz wysadzili. Wysadzili mnie z siodełka. Walczę, to jest już ostatnie okrążenie. Tu każdy, każda pozycja wywalczona na trasie. Jak ja to mówię, no ale jak będziemy tak jeździć, no... <laughs> O Boże, nie. No nie, no kurczę, no co teraz? Aj, aj, aj. Ale zły jestem, powiem wam. No nie, no znowu to samo, aj. Tuż przed metą jeszcze stracę dwie pozycje. Aj, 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 aj. Powiem wam szczerze.
That was an incredible race, proving once again just how competitive the two fifty class is.
No nie, no tak to nie powinno się skończyć. Które miejsce? Przedostatnie.
Let's take a look at the final result.
Aj, aj, aj. Ogólna klasyfikacja. Spadliśmy na... Ojejka, na ostatnie. Nie, to jeden, przepraszam, już się myślałem, a to jeden punkt w tym turnieju.
That was a race you will not
No widać, no, no ja jestem zły, no ale nie ma się co dziwić.
put it behind you.
No kurczę, na własne życzenie. W ogólnej klasyfikacji jesteśmy na trzynastym miejscu, sześćdziesiąt dziewięć punktów. Aaron Plessinger and Justin Hill na pierwszym. No nic, moi kochani, aj, no niedobrze, niedobrze. Lecimy następny wyścig. Czy Salt Lake City okaże się szczęśliwe, moi kochani? Miejmy nadzieję, że tak. Pierwszy wyścig bardzo dobry moim zdaniem, pudełko. Drugi wyścig, kurczę, no tragedia, tragedia, straszne błędy. Mm, a jak będzie w Salt Lake City, no trzymajcie kciuki. Mm, oby było dobrze, oby było lepiej, może chociaż no w tej pierwszej dyszce się załapiemy.
The best Supercross racers in the world have loaded into the gate here at White Eagle Stadium.
Także walczymy, trzymajcie kciuki. I już jest Adi zakręcony w lewo, czerwony kask, już wyjeżdżam, przywitanie. Nie ma na co czekać. Wszystko gotowe, to śmigamy.
The riders are lined up.
Dobra, patrzymy. Jak wiecie, ja tych torów nie znam, więc musicie brać poprawkę. No na razie daleko, daleko z tyłu próbuję się gdzieś przedrzeć. No ciężko, ciężko, bo tutaj zobaczcie, jaki jest ścisk. Co tutaj się dzieje? Tu wszyscy lecimy naprawdę w olbrzymim ścisku. Jeszcze mnie tutaj próbują przestawiać. Ale dobra, jakoś, jakoś nie jest najgorzej. Ósmy. To co mówiłem, żeby w tej pierwszej dyszce się tu załapać. Na razie prędkości nie ma, więc się też takich jakichś błędów nie popełnia.
Teraz za bardzo od krawężnika, teraz ładnie to skontrowałem. Dobra, jedźcie, jedźcie sobie. Ja, ja muszę wyczuć pierw ten tor. Piękne, teraz chciałem powiedzieć złożenie, no co tutaj się dzieje? Pod prąd. <laughs> O bajka, o bajka, bajka, no nie. No ale teraz, e, no panie sędzio. Które miejsce na razie? No to nie jest dziesiątka z tego co widzę. Dobra jest. Walczymy. Proszę, ile teraz pozycji się udało odzyskać. I proszę, na drugie miejsce wskoczyliśmy tym wspaniałym atakiem. Oczywiście nie zapeszam, gonimy jedyneczkę i teraz piękne ataki przez chwilę. O, oczywiście, no byłoby za pięknie. Dobra, spadliśmy tylko na razie na trzecie, czwarte miejsce, zaraz może na piąte. Bo oczywiście prędkości brakuje. Dobra, jest, walczymy, walczymy, my się nie poddajemy nigdy, ale mnie tutaj teraz wozi. A i tutaj muszę uważać. Ale tutaj jest ścisk, tutaj... A no patrzcie, nie dają mi się złożyć. Ale tutaj zakręty. Aj, no i za mocno wiedziałem, że musiałem coś przecież... Nie byłbym sobą, jakbym czegoś tutaj nie spierniczył. To jest ta prosta, gdzie nam się udało ostatnio tak ładnie paru wyprzedzić. Wow. Tyk i pięknie. I na które miejsce? I znowu <laughs> drugie, tak jest. Znowu drugie miejsce, moi kochani. A przez chwilę byliśmy na pierwszym. Dobra, na razie mamy drugie miejsce. Nie jest najgorzej, muszę wam powiedzieć. Piękny teraz atak i będziemy, tak jest, przez chwilę jesteśmy na pierwszym miejscu, moi kochani. Tutaj muszę uważać. No właśnie, muszę uważać, ale nie, no po co, nie? Trzeba sobie skróty robić. Ale wam powiem, nie jest źle. Nie jest źle. Przydałoby się na zakończenie odcinka taki, powiem, strzał, co nie? Cicho, bo jesteśmy naprawdę jeszcze dwa okrążenia, to jeszcze jest bardzo dużo, tak spokojnie muszę przyciągnąć motor, no całe szczęście szybko się zrefleksowałem. Dobra jest, ostatnie okrążenie, final lap i teraz naprawdę, no kurczę, wszystko w naszych rękach, nogach i maszynie.
Dobrze, idziemy, idziemy. Nie szarżować, naprawdę, kurczę, o wiele łatwiej. Chciałem powiedzieć, że się jedzie jak nie ma nikogo, co atakuje, ale no tak jest. No właśnie, gdzie ty chciałeś jechać, człowieku? Na razie na pierwszym miejscu jest dobrze, moi kochani, aż kurde się uśmiecham do was już po cichutku. Oczywiście to jest motocross i właśnie takimi rzeczami. Także tutaj na spokojnie, pomału, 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 naprawdę, tu jest pięknie. Wszystko chyba się uda, chyba to się uda, chyba zakręceni w lewo, moi kochani, chyba tak ostatni łuk, to będzie to, takie! Mamy to na zakończenie, woohoo! Winner, winner, woo! Było grubo, muszę wam powiedzieć, tak więc mamy to, mamy to, zdobyłem trofeum Salt Lake City Event.
That was an incredible race, proving once again just how competitive the two fifty class is.
Taram, taram, pierwsze miejsce, o to chodziło.
Let's take a look at the final results.
dwadzieścia pięć punktów za zwycięstwo, co nam daje? Szybciutko spójrzmy, no nie, no jeszcze musimy sobie spojrzeć, no dzisiaj zasłużyliśmy na to, uwaga, uwaga, tak jest.
Those three perfect wheels on their machine. We have a tremendous championship fight brewing.
Jest i on, jest i zakręcony Adam na pierwszym miejscu. W ogólnej klasyfikacji awansowaliśmy na ósme, no raczej pudła nie będzie w tym sezonie, ale walczymy, walczymy. Tak więc zakręceni w lewo. Jeżeli dzisiejszy odcinek wam się podobał, to zostawcie tą łapeczkę w górę, a jeżeli nie subskrybujecie jeszcze naszego kanału, to z góry was do tego zachęcam. Zachęcam was również do odwiedzenia mojego Instagrama speedway kropka strefa oraz do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, link znajdziecie w opisie. Tak więc motocrossowe świry, żuż-, żużlowe świry i nie tylko. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!